W ostatnich dniach polski sektor energetyczny obiegła informacja o poważnych kłopotach prawnych, z jakimi zmaga się Sławomir Z., były sternik jednej z kluczowych spółek wchodzących w skład Polskiej Grupy Energetycznej, PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. z siedzibą w Bełchatowie. Prokuratura Okręgowa w Piotrkowie Trybunalskim podjęła decyzję o przedstawieniu mu formalnych zarzutów, które rysują ponury obraz potencjalnych nieprawidłowości w zarządzaniu majątkiem tego państwowego giganta. Sednem sprawy jest podejrzenie działania na szkodę spółki, co miało doprowadzić do uszczerbku finansowego przekraczającego znaczną kwotę. Śledztwo, które rzuca cień na działalność byłego prezesa, nie jest sprawą nową. Jego geneza sięga października 2020 roku, kiedy sama spółka PGE po przeprowadzeniu wewnętrznych analiz lub audytów zdecydowała się na złożenie oficjalnego zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Ten krok ze strony poszkodowanego podmiotu uruchomił machinę prokuratorską, która przez kolejne miesiące i lata badała zawiłość sprawy. Zakres czasowy, który znalazł się pod lupą śledczych, obejmuje okres od czerwca 2016 roku do października 2019. To właśnie w tych ramach czasowych miało dojść do działań lub zaniechań, które zdaniem organów ścigania naraziły spółkę na konkretne straty finansowe. Wysokość szkody, którą prokuratura ujęła w postawionych Sławomirowi Z. zarzutach, została precyzyjnie określona na ponad 963 tysiące złotych. Jest to kwota znacząca, obrazująca skalę potencjalnych nieprawidłowości. Warto przy tym odnotować, że na wcześniejszych etapach postępowania, gdy sprawa była jeszcze badana, szacowano, że szkoda majątkowa przyniesiona przez PGE mogła być jeszcze wyższa, oscylując wokół kwoty 1 158 000 złotych. Różnica ta może wynikać z dokładniejszych analiz opinii biegłych lub zmiany kwalifikacji niektórych czynów w toku gromadzenia materiału dowodowego. Kwalifikacja prawna czynu, który zarzuca się byłemu prezesowi, to artykuł 296 paragraf 1 i 2 Kodeksu Karnego. Przepis ten dotyczy przestępstwa nadużycia zaufania w obrocie gospodarczym, analizując działania osób zobowiązanych do zajmowania się sprawami majątkowymi lub działalnością gospodarczą podmiotu, które poprzez nadużycie udzielonych im uprawnień lub niedopełnienie ciążącego na nich obowiązku wyrządzają mu znaczną szkodę majątkową. Paragraf 2 zaostrza odpowiedzialność, jeśli sprawca działa w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub jeśli szkoda jest wielkiej wartości. W tym przypadku mowa jest o działaniu na szkodę spółki, co sugeruje, że prokuratura dysponuje materiałem wskazującym na świadome lub rażąco nieostrożne decyzje, które negatywnie odbiły się na finansach PGE. Konsekwencje prawne, jakie mogą spotkać Sławomira Z. w przypadku udowodnienia mu winy, są poważne. Zgodnie z przywołanymi przepisami kodeksu karnego zarzucane mu przestępstwo a zagrożone jest karą pozbawienia wolności na okres od 6 miesięcy do nawet 8 lat. Jest to szeroki wachlarz możliwych sankcji, a ostateczny wymiar kary zależałby od wielu czynników, w tym od stopnia winy, wysokości faktycznie udowodnionej szkody oraz ewentualnych okoliczności łagodzących lub obciążających. Wobec byłego prezesa prokuratura zdecydowała się na zastosowanie środków zapobiegawczych o charakterze nieizolacyjnym. Oznacza to, że Sławomir Z. nie trafił do aresztu tymczasowego, jednak jego swoboda została w pewnym stopniu ograniczona.
Zastosowano wobec niego dozór policji, co wiąże się z obowiązkiem regularnego stawiennictwa w wyznaczonej jednostce. Ponadto nałożono na niego zakaz opuszczania kraju, co ma na celu uniemożliwienie mu ewentualnej ucieczki i zapewnienie jego udziału w dalszych czynnościach procesowych. Jako dodatkowe zabezpieczenie prawidłowego toku postępowania zastosowano również poręczenie majątkowe, czyli popularnie zwaną kaucję. Wysokość tej kaucji nie została publicznie ujawniona, ale jej celem jest zmotywowanie podejrzanego do przestrzegania warunków nałożonych przez prokuraturę. Rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Piotrkowie Trybunalskim, prokurator Dorota Mrówczyńska, przekazując informacje mediom, podkreśliła, że śledztwo wszczęte formalnie 19 października 2020 roku było prowadzone w sprawie nadużycia udzielonych uprawnień przez osobę zobowiązującą się do zajmowania się sprawami majątkowymi spółki PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. w Bełchatowie. Pierwotny okres objęty dochodzeniem rozciągał się od 14 czerwca 2016 roku do 22 października 2019 roku. Interesującym aspektem tej sprawy jest fakt, że postępowanie przygotowawcze przez pewien czas było zawieszone. Prokurator Mówczyńska wyjaśniła, że przerwa ta trwała od 11 maja 2022 roku do 9 października 2024 roku. Powodem zawieszenia była konieczność oczekiwania na sporządzenie specjalistycznych opinii biegłych z zakresu rachunkowości i finansów. Tego typu ekspertyzy są często kluczowe w sprawach gospodarczych, pozwalają bowiem na obiektywną ocenę transakcji finansowych, prawidłowości prowadzenia ksiąg rachunkowych oraz ustalenie rzeczywistej wysokości ewentualnych szkód. Długi czas oczekiwania na opinie biegłych nie jest rzadkością w skomplikowanych postępowaniach, co tłumaczy tak znaczące zawieszenie. Obecnie po wznowieniu śledztwa i przedstawieniu zarzutów Sławomirowi Z. prokuratura kontynuuje intensywne działania. Jak przedstawiła rzeczniczka, w sprawie realizowane są i planowane są kolejne czynności procesowe. Ze względu jednak na dobro prowadzącego postępowania przygotowawczego oraz obowiązującą tajemnicę śledztwa na obecnym etapie nie są udzielone bardziej szczegółowe informacje dotyczące tych działań. Może to oznaczać dalsze przesłuchania świadków, analizę dodatkowych dokumentów czy konfrontację. Sprawa Sławomira Z. jest kolejnym przykładem sytuacji, w której osoby pełniące wysokie funkcje zarządcze w dużych, często strategicznych dla państwa spółkach stają w obliczu poważnych oskarżeń natury kryminalnej. Dotyczy to zarządzania powierzonym majątkiem i podejmowania decyzji, które mogą mieć dalekosiężne skutki finansowe. Rozwój tej sprawy będzie z pewnością uważnie obserwowany zarówno przez branżę energetyczną, jak i opinię publiczną, a jej finał przed sądem pokaże, czy zgromadzony przez prokuraturę materiał dowodowy okaże się wystarczający do skazania byłego prezesa. Należy pamiętać, że do czasu prawomocnego wyroku sądu każda osoba oskarżona korzysta z domniemania niewinności.